One znowu jedzą. Każdego popołudnia spotykają się i jedzą. Znaczy my też jemy, tak? Wszyscy jemy. Ale one z winkiem, o. A dzieciaki gdzieś tam demolują mi mieszkanie. Ganiają się z kotami
哦，第一天啊，昨天没去。
i pogaduchy se strzelają.
蕾蕾，你的拌饭。
Cztery, cztery mamusie.
黄明玉。
Ta jedna tam tylko z tyłu, ta o ta tutaj to ma, ma męża przy sobie, a reszta to, a reszta to na wyjazdach. Czuję się niewygodny tutaj. Niechciany. Jedno, drugie. Emily. Jeszcze tam gdzieś mały jeden biega. No i moja. Co jest, dzieciaki? Emily. Co, że ma sobie? Chata zdemolowana.
不不不，萌萌，萌萌姐姐，哎，
大家一起玩，大家一起玩。哦，那你就回家，要不然
棒轮的棒是点横撇点，然后一个盖头，一个盖头，草盖头没有点的那个盖头，然后下面一个方字。
我来看一下，我也不会写。
Dziesiąta rano. O, tam wynoszą jakieś zarazkowe rzeczy, a tutaj dziewczyny tańczą. Zaczynamy demontować klimatyzację. Zaczynamy od klimy. Potrzebuję dwie klimy, potrzebuję przerzucić do nowej, żeby tam skończyć kuchnię. Jak skończę kuchnię, to muszą mi ją odebrać. Mamy jedną dziurę. Muszą zrobić pięć. Ale nawet ładnie mu to poszło. Godzina osiemnasta, start do pracy. Makaron na zewnątrz i handel będzie. A ja jadę kupić wsporniki. Trzeba se radzić, kochani, trzeba se radzić.
Jakoś sobie ludzie muszą radzić, no nie ma wyjścia. Dobrze, że teraz mają elektryczne, no kiedyś trzeba było na rowerkach, teraz elektryki i tak powolutku do przodu, do przodu. Nie wszędzie samochodem się wjedzie. Panele idą. Będzie ok. A to jest moja nowa kuchnia. Tylko kuchnia. Nic więcej. Tam za szybami zmywanie, czyszczenie, tu gotowanie i tu mam jeszcze wolne miejsce. A restauracja do siedzenia jest tutaj. Następne pomieszczenie. Lecimy skrótami w tym odcinku. Pokazuję Wam mniej więcej, co, co się dzieje i jak to wyglądało, ile pracy i, no i, i kłopotów, tak? Tu już końcówka kuchni. Chłopaki już kończą kuchnię i zaczynają się brać za restauracyjną, za jadalną część. Tutaj opróżniamy naszą starą kuchnię, wyciągamy, myjemy, każdą rzecz trzeba doszorować, doczyścić, żeby już dostała się na teren nowej kuchni w pięknym, lśniącym stanie. Demontujemy. To znaczy mieli demontować. Przyjechała dwójka i jeden oczywiście spadł z drabiny. Strasznie, strasznie z nimi jest, po prostu strasznie. Zawsze uważają, że może się uda, może się uda. Za każdym razem, jak używali, używa ktoś tej drabiny, mówię, żeby uważać, bo ona się, bo ona nie jest stabilna. To nie moja. Ale oczywiście tym razem mnie tu nie było, byli szybsi. No i już problem. A tutaj chcieliśmy od sąsiada, chcieliśmy to wynająć, ale wpadł na pomysł, że chyba to sprzedaje. Chociaż informacja jest do, wy, do wynajmu, to to salę to, to nie jest dobrze do sprzedaży. Targował się o cenę i teraz ma problem. No ale tak jest tutaj z nimi. Kolejny dzień. Jestem strasznie zmęczony, okropnie zmęczony jestem, słuchajcie.
Yy, pokażę wam, pokażę wam jakie, jakie klocki mi urządzili w restauracji. Dzisiaj jest ostatni dzień ich pracy. No i zaczyna się, zaczynają się kary.
Po diabła używać poziomicy, nie? Można kłaść na oko. Zobaczcie, trzy centymetry przesunięcia.
Zawsze mówię mojej żonie, że nie wiem dlaczego Mao Tse-tung zlikwidował to, że można było mieć wiele żon. Zobaczcie, jaki fajny widok. Przychodzicie do domu, elegancko, przygotowane jedzenie, ładne, piękne, pełen relaks. Jest? Ja bo ja. A co co ma? O! Dobra, a Piotr się zrobi kawę.
Następne postępy. Tu już mamy poustawiane mniej więcej, mniej więcej jak to będzie. Oczywiście jeszcze zmiany nastąpiły, są zmiany, no ale mniej więcej to już tak wygląda, jak powinno być. Tu akurat wysyłałem ten filmik do koleżanki tutaj, która zajmuje się sprzedażą produktów do, do właśnie do restauracji żywnościowych.
Zawsze końcówki wloką się jak flaki z olejem. Nie zdają sobie sprawy, że właśnie końcówki są najbardziej ważne, detale. A i tak mam dużo pracy i dużo będzie wojny z nimi.
Instalują nam blat taki yy, kamienny, no żeby to troszeczkę odświeżyć, żeby to ładnie wyglądało. Dosyć fajnie to zrobili chłopaki. A tak, kochani, wygląda wyjazd na holiday, na tydzień wolnego w Chinach. Zobaczcie, co się dzieje.
Wieczór mamy. Prawie. No jeszcze tutaj niby w kamerze, że dzień. Jedziemy na imprezę. Eee, znajomy z Hong, ten z Tajwanu ma dzisiaj urodziny. Prezencik przygotowany. Ucieszy się, lubi whisky. Czekam na, czekam na, na żonę i na dziecko. Idą. Się odstawiły. Ej, yo. Hej. Ni hao, chłakunia.
A na cholerę ci maska. Bo ja... Ściągaj tą maskę. Ściągaj maskę. Widzicie? Się durna moda zrobiła, kurde. Teraz jest moda na maski. Dzieci, kurczę, dzieci maski chcą nosić. No masakra. Zobaczymy, co tam przygotowali, ale z tymi maskami to się robi jazda to totalna. Torebka dzisiaj. E. Co piękna? Po co ci ta maska? Ściągnij maskę. Co nie? Ściągaj maskę. Nie wiem. Okej. Mamy zamówiony samochód. Zwijamy się. Może tam coś nagram, zobaczę. Chociaż on się nie za bardzo lubi nagrywać.
对啊，他们喝一点，我干杯嘛，可以吧？
可以可以可以。
关你什么事？寿司。
你俩看着他，他这种啤酒只能喝四。
哦，过几天看。不去惠不去惠州没有哦，我们不去惠州了，晚上可以呀。我们不是说好了吗？
搞不好就散开了，对不对？
南昆山。
南昆山国家公园。
哦，我以为你去说那个。
很近很近。
是谁？好，小仙女姐姐，今天我的新朋友小仙女姐姐。
哎，你好，你好，你好。
不要逼死他，不要逼死 T J。
快了，快了，快了，快了，快了！
你不接电话是啥事啊？
小张现在上班吗？
Postawiłem kamerę, żeby się nagrało, jak, jak pozowanie jest, yy, ustawianie, musi być zdjęcie. Po każdej takiej imprezie, na imprezie muszą być zdjęcia. Są zdjęcia grupowe, są zdjęcia yy, całuśne, są zdjęcia jedzenia, są wszystkie zdjęcia, które można umieścić w mediach społecznościowych. Chińczycy bardzo, bardzo kochają tego typu rzeczy. No i tak to wygląda właśnie.
多拍几张。亲一下，亲一下。我我看看在在前面。
三，你要你要喊的，你要喊，你要喊，你要喊，
三、二、一，三、二、一。
好了吗？
好了。
都开始了。
OK，
好，太好了。
欢乐的时光总是过得特别快。
长辈聚会。
长辈聚会。
哇，哎，应该把喇叭带来的，怎么就
长辈聚会。
哎，你的麦，对，你的喇叭。
你早说嘛，我有华为的喇叭。
来来来，来来，干杯，酒喝完。
上一次最后最后一次。
啊，我的已经完了完了完了，这个是你要的。
对，上一次。
啊，这个是，那就不要喝了。那那那。
还有姐姐喝了四杯，四杯红酒，对不对？四杯吧。
我喝了一瓶半。
三杯而已，所以你厉害。他喝了三杯，他喝了九十六或一百。
Kurde, wracam do domu po imprezie, a one robią imprezę drugą.
What are you doing?
I don't know. Co se ma?
Yes, you know.
A, yes. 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 Okej. Na śniadanko się wybraliśmy. Trochę spóźnione. Ze znajomymi. Pełna knajpa. Nie nagrałem wam za dużo. Zapomniałem. Ale teraz sobie przypomniałem, żeby wam to pokazać. To jest deser e, na słodko, ale jest razem e, z gingerem. Czekaj. Z imbirem. Bardzo ciekawa kompozycja smakowa. No a z takimi kwiatkami to dosyć często mamy do czynienia. Zrobione zasłony, wszystko ładnie, wszystko pięknie. No i jeden mały szczegół, cztery centymetry różnicy. Och. Nie wiem, ile te wózki mają wytrzymałości, ale pakują w nie tak, że one ledwo aż piszczą. Cały tył zawalony olejem, z przodu ryż. Dostawy do pewnie do jakiegoś sklepiku, bo nie sądzę, żeby do restauracji było za dużo. Jedziemy. Uff, coś wam chcę pokazać. Patrzcie. Nie wiem, czy żeście widzieli. Zobaczcie na twarz. Żeby się tylko nie opalić. Nigdzie nie złapać słońca. Tak wygląda, kochani. Pokażę wam teraz wejście. Jest już koniec dnia, także mogę wam co nieco pokazać. Akurat sprzątają. Tak wygląda sala. E, nie wiem, czy muzyka, żeby mi się nie, nie zrobiła problemu. Jak zrobi, to najwyżej, to najwyżej ją wy, wytnę, nie?
Tu mamy cały zmywak, a tu mamy całą kuchnię. Tam jutro montujemy kurczaki z rożna. No i tak to wygląda, no. Dobra. Idę do domu składać wam film. A tutaj kilka zdjęć z, z celebracji otrzym wykończenia mieszkania. Mieszkanie jest wykończone. To jest moja pracownica, już wykończyła mieszkanie. I taka imprezka na, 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 na taka parapetówka, ale zwróćcie proszę uwagę, jaki obrusik jest. Wszystko jest pięknie, wszystko jest ładnie, ale zobaczcie, jaki jest obrusik na stole do jedzenia. To by było na tyle na dzień dzisiejszy. Na szybko wam zgrałem z tych paru dni, które były, po wyryw-, wyrywki, elementy, jakie były. No, było trochę dużo, dużo pracy. Nie wszędzie robiłem wideo. Dodatkowo imprezki wpadły i tym podobne sprawy. I wracamy już do normalnej pracy. Wracamy do normalnej pracy, wracamy po tym wolnym, długim, wracamy do kręcenia, do pokazywania wam, co się dzieje w Chinach, tak? Co się dzieje na ulicy, co się dzieje wszędzie. Zaczynamy nagrywanie i wrzucanie filmików. Także pozdrawiam was serdecznie, miłego dnia wam życzę. Do zobaczenia. Cześć.